Oni chyba już klamek nie mają, kurwa. Szef jest na szafie.
Jedź za nim, pierdolnik, za
Śpi.
Tu będzie chuj.
Śpi jeden.
Dobra.
Śpi drugi.
Kill.
Ej, oni kanapkę nam będą robić, musimy dojechać jedną stronę.
Śpi czwarty.
Ja jadę w resztę.
Jedziemy.
Ta,
Śpi dwóch.
Leć już.
Śpi trzeci.
Dojechaliśmy. Do lewej, do lewej do nas. Leży jeden, leży jeden, ale sztanga, ale sztanga!
Uważaj.
Śpi jeden.
Leży, leży, leży.
Za nami auto.
Psie jebany do kogo? Uważajcie, dobra.
Swojego położyłem. Do prawej na wieś.
Śpi dwóch.
Przydusiłem print screena.
Śpi. No nie, tak nie robimy.
Przed wanilią.
Ja czterech na
Śpi jeden. Śpi on.
Dobra.
Plecy, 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 GL.
Śpi kolejny.
Nie pituj mnie!
Pojebało cię?
Podaj się, podaj się.
Michał!
Pojebana!
Jak tam pani mieci?
Dobrze.
To z nami wyszła taka krzywa akcja, no słucha pani tego, pani nie uwierzy.
Ale... Oj.
Byłem zakładnikiem tych skurwysynów, między innymi jego. I dostałem za napad, jakiego nie robiłem. Rozumie pani to? Rozumie pani?
Czemu?
No bo mi policjanci nie wierzą. Nie chciało mi się już nawet z nimi kurwa gadać. No serio.
Co zrobiłeś w takim bądź razie?
No o to chodzi, że nic. Nic nie zrobiłem.
No nie no, musiałeś coś zrobić. Jak, nie wiem, odwalałeś, to pewnie cię wzięli.
Co?
Jak odwalałeś, to pewnie cię wzięli.
W ogóle nie odwala... O, co to za boro? Dawaj, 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 puszczaj to, puszczaj! Jadą, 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 jadą. Co mówisz?
Nic, śpiewam.
A.